Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nie bądź uj i subskrybuj. W dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, szanowni widzowie, dziewczyny i chłopaki, będziemy się bawili wałem. Będziemy robili wały na YouTubie po raz trzeci. Że YouTube ma to do siebie, że nie cenzuruje wszystkiego, to można robić wały na nim. O, i tutaj właśnie jest taki wał. No, będziemy próbowali tym Dalbo. E, ogólnie to trochę słońca się pojawia, tam jest fajnie, a tam jest niefajnie. I myślałem, że będzie taki mega energetyzujący film, ale tak o, tu w jednym stronie jest oświetlenie, z drugiej nie ma. Tak tam kurde. Takie złote te. Bierzemy kamerę na głowę. Złote kurde, złota polska jesień za chwilę będzie, już się zaczyna, ale orzechy będą niedługo. Także tak, zaraz zapalimy traktor. Mam go, mam go tutaj, o, przepraszam, bo kamerę poprawiałem. Trzeba było poprawić kamerę. Mam go przypiętego. Na chwilę obecną schnie mi farba, bo tutaj powinien się znajdować akumulator hydrauliczny. No ale niestety tutaj jest planowana na dzisiaj na szybkości przeróbka. Z tego względu, no, że tam u tego dealera tam kupiłem ten ciągnik taki i się tam pomyłka była, bo ja w ogóle nie chciałem, żeby oni mi wyprowadzali hydraulikę do przedniego tuza, no ale tam zaproponowali. No dobra, no kurde. Pomyłka tam zaszła, tak? Mówię, dobra, no to zostawcie już tą hydraulikę. No ale no tam widzicie, tak podłączona była yy, jak była. Co nie? I no i nie da się z niej teraz korzystać, bo ja nie mam teraz czasu w sezonie na to, żeby yy, po prostu to tutaj, nie wiem, przerabiać, tworzyć. Ja tam będę miał garaż wolny na jesieni albo za rok wiosną, to wtedy się tym pojawi, pobawimy i wtedy, wtedy tą hydraulikę do tuza wyprowadzimy, więc teraz niech farba schnie tam, bo akumulator hydrauliczny wysłałem na serwis, tak, żeby mi go nabili. Tej koledze, już nie, kurczę, nie pamiętam tych imion wszystkich, no ale w każdym razie tutaj ziomeczek taki się zgadał ze mną, zgadałem ja się z nim, a nie on ze mną, bo tam e, trułem mu, że tak powiem przysłowiowo tyłek o te informacje i dostałem e, właśnie, wysłano mi katalog do tego Dalbo i e, tam były w danych technicznych, serwisowych, tam serwisówka to z Dalbo była, co nie? I wysłano mi ten akumulator hydrauliczny, żeby ta włóka nam pracowała. Ja nie chcę za blisko, ładnie, potem, nie chcę za blisko podchodzić, zaraz pójdę ręce umyć. E, akumulator hydrauliczny ma być nabity na dziesięć barów. I tak też wysłałem do Agricoli. Zawsze wysyłam tam, bo tam dużo tego się e, serwisuje u nich akumulatorów hydraulicznych i przy okazji zaraz mi, przepraszam za nieporządek, no ale no taki mamy klimat. Nie ma gdzie przechować, trzeba halę budować. E, przysłali mi też zaraz akumulator, bo też wysłałem na serwis akumulator ten mój od tego, Od opryskiwacza, tak? Bo właśnie w opryskiwaczu, w opryskiwaczu też ta amortyzacja była robiona, ale standardowo jak to Przemek, chcesz, masz dobrze, ale chcesz lepiej, tak? No ale to chyba też na tym musi polegać, żeby ten, no zawsze się dąży do tego, żeby jak najlepiej to wszystko pracowało. I powiem szczerze, tutaj w przypadku tego New Hollanda wypadałoby troszeczkę jeszcze tą amortyzację. Kurde, tak odważnie, nie ma co podchodzić tu. Nie mam stopki żadnej. A to dosyć dużo dziadostwo waży. I zaraz... O, co to są za kombinerki, ty? O człowieku, tym to nie utniemy. Dojść. Dobra, opuścimy go. Pokażę wam właśnie, jak ta amortyzacja tu chodzi. W Zetorze chodzi trochę lepiej, no nie? Ale w Zetorze już też e, pierwszy raz jak wyregulowałem akumulator, było dobrze. Tak podobnie jak tutaj, no ale trzeba było lepiej, no nie? No to oczywiście go e, opróżniłem do końca, no i, i drugi raz mi nabili. Teraz jest luks w Zetorze. W przypadku Tura było to samo, nie? Za pierwszym razem nie wyszło. Za pierwszym razem nie wyszło. No i byśmy pojechali. No ale zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. I potem prób- spróbujemy go przerobić na, tyl, na tylny tuz, bo ja bym chciał tylko tym wałem podoprawiać. O, widzisz, włóka w ogóle roboty nie robi w tej chwili. A tak by jeszcze tą włóką ładnie wyrównał. No, tak jak tu. O, to jest tak o. Tak powinno mniej więcej być. No jest tak względnie bym powiedział. Na pewno nie jest mega pulchno, ale yy, tutaj w tym przypadku no mandam rozkręcony na łączniku. Mandam rozkręcony na łączniku yy, lepiej na tym wale daszkowym. Mandam tysiąc siedemset kilo na trzech metrach, to ciekawe ile waży. Trzeba było wjechać na wagę, zobaczyć. I tutaj gdzieś chyba trochę jest glinki. Ale tak, no to tak, wydajność pracy to tutaj by była w porządku. Jakby tym latał dwanaście na godzinę. To i właśnie jest problem tego pola, <laughs> że tu żadnej gliny nigdzie nie znajdziesz.
Sam piach. No tak kurde, trochę zwymiarować, żeby w miarę równo było. Albo tu w środku. Takiej grubości klocek. Heftnąć tu, tu i z tyłu to samo zrobić. I wtedy nie ma prawa się to ruszyć. I skręcić tutaj śrubami dwoma, klucz pneumatyczny, tak? I jest beton. I wtedy nie ma możliwości, że na łapach gdziekolwiek to ucieknie. I wtedy ładnie tutaj sobie na kategorię trzecią zapierdzielimy kulki. I powinno to chodzić. No i chyba tak trzeba zrobić. Wyszlifować tutaj, uciąć takiej grubości te cztery, kurcze, te klocki. No i to nie ma prawa się przesunąć. I wtedy podłączamy hydraulikę i chyba tak zaraz to zrobię. Znalazłem płaskownik taki. O. No i tak wiesz co. Ciąć takie kawałki to brzydko też będzie wyglądać. Się nie chce szlifować. A tak to szybciej poszło. Proszę bardzo. Teraz trzeba to tutaj... Wystaje trochę, tak? O, tyle wystaje. Będzie ładnie można od dołu obspawać. Albo wypośrodkować i z jednej strony i z drugiej obspawać. Przecież to nie szkodzi nikomu. Ja i tak z belek nie korzystam takich. Tylko trzeba tu trochę wyszlifować farbę. Zobaczymy, co to z tego wyszło. Nie wiem, co kamera z tym zrobi. Ale jak już otulina tak odpada, to jest ok.
Tu coś nie pykło, a tutaj mamy standardową elektrodę. Te tam różowe, już teraz nie pamiętam jak one. A tutaj też są spawane Lincolnami, Omią czterdzieści sześć, jeżeli się nie mylę. Musiałem do miasta jechać i w międzyczasie już mam hydraulikę złożoną, ale jestem cały brudny, bo mi tą belkę jeszcze, mówię, trochę przemaluję, jak i tak chyba dzisiaj nie pojedziemy w pole i będziemy kończyć vloga. Tak mi się wydaje. I jako taka ciekawostka, bo ja mam założone filtry, e, filtry oleju od sześćdziesiątki, czyli P P osiemdziesiąt cztery. Do Stokera przed chwilą dzwoniłem. Chyba z dzieckiem siedzi, bo tak słyszałem, więc pozdrawiam cię, Marcinie. E, no i mówię, rozetnę sobie ten filtr od sześćdziesiątki, zobaczę, co tutaj jest, więc o, e, mamy właśnie w dystrybutorze paliwa takie założone, bo na gwinty pasują. I mówię, nie byłem przekonany do tego, wiesz, jaki jest ten, jaki, czy mam dobrą obudowę filtra, bo tam nie zwracałem na to uwagi, uwagi. Także tak, kupa piachu, tutaj glut i w ten sposób ten filtr wygląda. Tutaj zlejemy do tych. O, czekaj, trzeba wziąć wiaderko. O, żebyście widzieli, bo tu już z oświetleniem są problemy, bo już się ciemno robi. Także o, może z tej strony będziecie lepiej widzieć, jaki tam jest. O, same gluty. Pełno glutów. O. I takie coś. O, tu glut. Proszę. I dużo piachu takiego. A, tutaj to akurat opiłek od cięcia, ale tu chodzi bardziej o te, o te gluty. Tutaj jest, wychodzi na to sprężyna, która pozwala się uchylić. A nie, to tylko podstawka. Zawór jest tutaj. W przypadku zatkania filtra ten zawór się uchyli. Chcecie, żebym go rozciął? Żebyście zobaczyli, jaki jest zawór w sześćdziesiątce. Także no dobra, najpierw obejrzyjmy ten filtr. Także o, jak najbardziej to spełnia swoją rolę, to widać. O, proszę bardzo. Filtr jest założony na ssaniu. Potem przy okazji jeszcze kiedyś ze Swimmera ten filtr byśmy wyciągnęli. Także o, to tutaj jest zawór. Widzisz, nie trzeba było rozcinać, nie pomyślałem. Jeszcze w sumie, szczerze mówiąc, nigdy za... nie rozbierałem filtrów. O.
Taki kurde. Zylc. O, może jeszcze dogramy jak zapnę, o jeżeli się ciemno nie zrobi. Także filtracja musi być. E, bo właśnie też się zastanawiałem jeszcze o tutaj filtry. Tniemy z ciekawości, bo nie ma co robić. Znaczy jest co robić, ale no muszę i tak poczekać. Filtr oleju znajdźmy od New Hollanda. O, filtr oleju od New Hollanda. Dobra. Tniemy filtr oleju od New Hollanda. A człowieku, szkoda oleju, jak nowi. <laughs> A z oleju to lipa, bo no tutaj opiłków nie ma co zbierać, tylko można w ten filtr spojrzeć. pięćdziesiąt motogodzin. Jak nówka. To jak tak daleko jesteśmy? O, też ma zawór. Tutaj? Ma zawór, no. Ale ten nie ma akurat takiego wymiennego. Czyli każdy filtr wychodzi na to, że ma zawór. Co nie, żeby... O, podarłem go. Czyściuteńki. Ale już olej. O, też taka sama blaszka. Ale olej... Olej już taki szpetny, strasznie mocny korpus. To z ciekawości jeszcze możemy filtr wstępny od tego. O, to jest filtr wstępny. Możemy to schować zaraz. I jeszcze filtr wstępny pociąć od tego. Od New Hollanda. Zaraz to zrobimy. Miś uszatek. Nie chce coś wyjść. A, bo pogięty. Po co to wymieniać? Po pięćdziesięciu godzinach filtry? Bo serwis tak każe. No olej to rozumiem, ale paliwo? Trochę przegięcie pały, nie? Nowe filtry. No ale wiadomo, że dla spokoju sumienia i tak nikt nikt nie założy, nie? A to tam teorie różne są na to. No, tak to wygląda.
Jeszcze może spróbujemy zapiąć dzisiaj maszynę. Także jako taka ciekawostka w trakcie vloga macie. Także filtr w dystrybutorze spełnia swoją funkcję. Jak najbardziej. No, także tak. Jest w ten sposób manometr ustawiony w tej chwili, żebym plus minus go widział, chociaż na podniesionym z kabiny. Bo e, wiecie o co chodzi z tym manometrem, że nie możesz dobić tutaj hydrauliki do końca nawet, jak ta włóka, będziesz chciał ją na maksa ustawić, to nie możesz tutaj dobić na sto sześćdziesiąt barów, sto sześćdziesiąt czy dwieście, nie wiem, sto osiemdziesiąt, dwieście New Holland będzie miał, no bo całą poduszkę powietrzną z azotem z niej jakby zgnieciesz i ta włóka nie będzie wtedy pracować, dlatego jest potrzebny manometr. Tak samo, żeby amortyzacja była w talerzówce, w tym mandamie. To był zawór dodatkowy, że podnosiłeś tego mandama, półzawieszanego tego galaka, lekko opuszczałeś, także tutaj zawór się zakręcał i wtedy on na tym dyszlu pływał, nie? Tylko sens tego pływania tego mandama w trakcie pracy, no zmienia to też trochę głębokość, nie? I to jest takie na dwoje babka wróżyła, jakby troszkę, nie? Ale no generalnie komfort, komfort poprawiało, no to tam bezdyskusyjnie, nie? Natomiast jeżeli chodzi o obróbkę, to i tak trzeba było trochę to głębiej ustawić, bo to trochę pływało, nie? Więc to ma swoje plusy i minusy, więc dlatego ten manometr tutaj musi być, że pięćdziesiąt sześćdziesiąt barów plus minus go ustawisz, lekko tą włókę, nie? Tam do połowy czy coś takiego, ona w ogóle jest nisko opuszczona, tak patrzę. No i wtedy ona, akumulator, mówię, według serwisówki jest nabite na dziesięć barów, czyli bardzo niskie ciśnienie. Belka schnie, tu jeszcze z farba, ten tam jakimś kurde sprayem to prysnąłem, żeby chociaż trochę wyglądało, skoro nie ma takiego ciśnienia. To i patrzę, że do tego New Hollanda mi dali takie pierdoły. Tylko że to się chyba mija z celem, nie? Trochę. Że teoretycznie to się ma nie odpiąć. No bo to bym musiał od dołu założyć, tak? On powiedział, no kurde, no jest, bo jest, to ułatwia na pewno zapięcie. I teoretycznie, teoretycznie nie powinno się odpiąć. No nie, ale nie wiem, ale moja psychika mówi, że zawleczka włożona z góry <laughs> jest lepszą opcją. A totalnie lepszą opcją by było jeszcze tutaj danie jakiejś podkładki dużej. Chyba mam takie podkładki, no nie wiem, huk tam. Chyba się nie urwie, co?